Że miłość do rodziny, do swoich najbliższych jest bardzo ważna. Powinieneś zrozumieć, masz zrozumieć to, że ta lekcja powinna cię nauczyć tego, że <clears throat> nie patrząc na to, co było, nie patrz, nie patrząc na te błędy, które były popełnione w twojej rodzinie, um, które ty mogłeś popełnić w swojej rodzinie, um, podejmować jakieś nieprawidłowe decyzje, zachowania były wobec nich nie do końca dobre i odpowiednio analogicznie z ich strony wobec ciebie. Nie patrząc na to wszystko, na to mm, niesprawiedliwość, która mogła ciebie mm, urazić, dotknąć w życiu, w twojej rodzinie. Nie patrząc na to wszystko, musisz zrozumieć, że rodzina jest ważna. Musisz zrozumieć to, że nie wszystko da radę naprawić. Nie wszystko możesz zmienić. Nie zawsze możesz żyć z nimi w harmonii, w balansie. Nie zawsze może być wyrozumienie z ich strony. Nie zawsze może być wsparcie z ich strony. Ale oni są ważni. Oni są bardzo ważną częścią twojego życia. Nie staraj się uratować to, co już minęło. Nie szukaj, um, nie pytaj ich, dlaczego tak i tak się zachowali, dlaczego tak postępowali wobec ciebie. Um, nie szukaj w tym odpowiedzi. Nie odbudujesz tego, co już jest zniszczone, ale możesz zbudować coś swoje. Lekcja twoja polega na tym, że e, mając taki przykład przed sobą, jako twoja rodzina, widziałeś e, ich błędy, widziałeś, co robią nie tak, widziałeś to, czego nie powinieneś by widzieć, to, co, mm, tą niesprawiedliwość, te zachowanie wobec ciebie z ich strony, ich zachowanie ogólnie, ich uczynki, ty wszystko to widziałeś, ty miałeś dobrych nauczycieli. Ty wiesz, jak nie powinno być. Rodzina była ważna w twoim życiu i jest dlatego, że oni pokazali tobie, jak nie warto robić, jak nie warto żyć. Lekcja polega w tym, że musisz zrozumieć to, Że jeżeli budujesz swoją rodzinę, swoją osobistą, chcesz ją zbudować, to ona powinna wyglądać zupełnie po innemu. Czy w tej, w której ty dorastałeś, mieszkasz, wzrastałeś, czy w tej rodzinie, w której ty byłeś całe życie otoczony. Wiesz, już wiesz, jak to, powi- jak to nie powinno wyglądać. I dlatego <clears throat> musisz postarać się teraz to robić zupełnie po innemu. Nie naprawiać to, co było z ich strony zrobione źle, a budować swoje, mając ich jakieś doświadczenie, ich błędy i nie popełniać więcej tego. Robić wszystko odwrotnie. Jeszcze jaką lekcję niesie dla ciebie obecny etap w życiu? Jaką jeszcze lekcję niesie dla ciebie obecny etap w życiu? Musisz zwalczyć swoje strachy. Ta lekcja ma nauczyć ciebie zwalczać swoje demony, swoje strachy, te pokusy, to w jakąś ukrytą złość, agresję, nienawiść, strach do czegokolwiek. Musisz stać się odważnym. Musisz nauczyć się bronić siebie i mieć odwagę. Mieć odwagę popatrzeć swoim strachom w oczy. Ty wszystko możesz. Jesteś bardzo spostrzegawczy. Musisz zrozumieć, że ty jesteś bardzo spostrzegawczym. Ty widzisz wszystko. Ty załapujesz tą informację. Tylko brakuje ci odwagi. Ta lekcja musi cię nauczyć być bardziej odważnym. Zacząć wierzyć w siebie. Pozbyć się strachów, lęków. Pozbyć się tej mgły w głowie, że czegoś nie możesz zrozumieć. Mm. Pozbyć się. To jest jakaś pokusa. To nawet tak, że musisz pogodzić się sam ze sobą. Musisz przyjąć jakieś te swoje niedoskonałości.
Musisz mm, zaakceptować siebie. Jeżeli popełniałeś jakieś błędy, jeżeli y, nie jesteś czymś idealny, jeżeli narozrabiałeś dużo w życiu, y, masz te jakieś, y, ciągnie ciebie do czegoś nie do końca, co ci się wydaje dobrym, musisz to zaakceptować. Musisz to sobie zaakceptować. Zrozumieć, tak, ja tego i tego się boję. Samemu sobie musi, masz odpowiedzieć. Lekcja jest w tym, że <clears throat> masz przerobić w sobie to, że samemu sobie musisz powiedzieć, tak, boję się tego i nie wstydzić się. Nie, nie mieć w sobie wstydu, żeby wypowiedzieć to nawet na głos. Nie zrobię tego, bo się boję. Nie wstydzić, nie wstydzić się tego. Nie zrobię tego. Boję się tego. Nie daję rady. Ciężko mi to zwalczyć. Tak, jestem uzależniony. Yy, mam swoje lęki. Tak, mam strachy. Musisz nawet sam sobie powiedzieć na głos i przyjąć to do swojej świadomości. Tylko wtedy, kiedy zaakceptujesz te jakieś, powiedzmy, niedoskonałości swoje, te strachy, przyznasz się do tego wszystkiego, wtedy poczujesz wolność. Wtedy poczujesz odwagę. Zaczniesz wierzyć w siebie. Będziesz rozumieć, tak, boję się tego, tak, nie wierzę, czy mi się uda. Nie wiem, jak będzie. Mam dużo w sobie strachu. Nie mogę tego pokonać w sobie. Rozumiem, że ja z tym muszę żyć i ja z tym walczę, ale wiem, że mam na tyle dużo siły, że razem z tym swoim jakimś wewnętrznym strachem, z tą agresją, z tą niezgodą samym ze sobą, będę iść dalej. Nie będę stać w miejscu. Będę szukać odpowiedzi. Będę wypatrywać. Będę bardziej uważny. Ale będę iść dalej. Bo wiem, że wszystko mi się uda. Tylko przez ten lęk, tylko przez ten strach, tylko przez zrozumienie tego, że mamy to i nie ma co się wstydzić, że mamy takie uczucie, że możemy czegoś się bać, że możemy mm, czegoś nie rozumieć, ale idziemy dalej, to da nam możliwość rozwijać się dalej. I to pomoże nam przestać się bać. To pomoże wam przestać się bać. Walka zewnętrznym, z wewnętrznym strachem. To jest twoja lekcja. Z agresją, strachem, z niezrozumieniem, z tym, że ktoś ciebie nie akceptuje, nie rozumie. Musisz z tym się pogodzić i iść dalej. Znajdą się te osoby, znajdzie się to otoczenie, które cię w końcu zrozumie, których nie będziesz się bać, które nie będą cię drażnić, źlić, przy których odczujesz ten spokój, odczujesz swoją siłę, odczujesz, że naprawdę dużo potrafisz i dużo yy, dasz radę zrobić. <clears throat> Jaką jeszcze lekcję niesie dla Ciebie obecny etap życia? Jaką jeszcze lekcję niesie dla Ciebie obecny etap życia? <clears throat> Ta lekcja <clears throat> ma nauczyć Cię nie panikować. Nie być w panice, jeżeli nic się nie dzieje, jeżeli wszystko stało w miejscu. Powinna cię, Ciebie ta lekcja nauczyć tego, że nie powinniś panikować, nie możesz panikować. Bo czym bardziej się borykasz, tym gorzej robisz dla siebie. Bo nie zruszysz z miejsca. Nic nie zmienisz, bo wszystko przychodzi w swój czas, w swoją porę, a tylko bardziej sam siebie pokaleczysz. Będziesz w tej panice zadawać więcej sobie bólu, czym tak naprawdę naprawić tą sytuację, czy, czy wychodzić z tego wewnętrznego więzienia, z tego stanu ofiary, z tego, co wisi w powietrzu. Przestać panikować. Ta pauza jest po to, żeby ty zacząłeś więcej rozumieć i zacząłeś patrzeć na rzeczy pod innym kątem. To, te twoje przekonania, to, w czym byłeś zawsze pewny, że to jest tak, że te twoje myśli prawidłowe, że myślałeś, że faktycznie dobrze myślisz, że dobrze rozumiesz wszystko, jakieś twoje podejście do niektórych rzeczy, ludzi, sytuacji. Musisz zmienić poglądy. Musisz popatrzeć na to wszystko z innej strony. Na siebie. Zagłębić się w siebie, na siebie popatrzeć z innej strony. Kim ty jesteś, jaki ty jesteś. Co ty lubisz, czego ty chcesz. Na swoją rodzinę też musisz popatrzeć z innej strony. Jeżeli zawsze na przykład ich tłumaczyłeś i myślałeś, że jest wszystko dobrze, to musisz głębiej zagłębić się, popatrzeć, jacy oni naprawdę są. Na wszystko. Na wszystko musisz popatrzeć z drugiej strony. Musisz w tym czarnym zobaczyć białe, a w białym zobaczyć czarne. Czegoś ty nie widziałeś wcześniej. Czegoś ty nie rozumiałeś. Patrzyłeś tylko w jedną stronę, a teraz musisz się porozglądać z każdej strony. Odwrócić monetę z każdej strony. Sytuację z każdej strony. Człowieka obejrzeć z każdej, z każdej strony. Jego zachowanie, jego czyny, jego działania, przypomnieć sobie, zacząć analizować tę sytuację, to co było. Nie możesz... Są niektóre osoby były przy tobie, które byłeś po prostu przyzwyczajony do nich. Czy to przyjaciele, czy to rodzina, czy to miłość. Po prostu się przyzwyczaiłeś, ale musisz zacząć patrzeć głębiej. Musisz popatrzeć na te wszystkie aspekty. Na to, gdzie przebywasz, z kim przebywasz, zupełnie z innej strony.
Ta lekcja niesie dla Ciebie mm, jeszcze to, że musisz przestać trzymać mm, jakąś złość na sercu. Są osoby, które trzymają dużą złość. Mogą nie rozmawiać z rodziną na przykład. Obrażeni. Nie chcą ich widzieć, nie chcą słyszeć. Ale w środku te osoby, wy się męczycie. Trzymacie taki kamień po prostu na sercu. Um, trzymacie ten kamień na sercu. Nie możecie tego odpuścić. To, że znowu tu jest karta sprawiedliwości, że po prostu ktoś możliwe zachował się wobec was nie fair w ogóle. Że niesprawiedliwie uczynili z wami. Czy to odnośnie pracy, czy rodziny, może w, może w rodzinie było jakieś zachowanie wobec was niesprawiedliwe, może w pracy, może w miłości. Jest wewnętrzna taka obraza, by nawet powiedziałam, że jak można było tak ze mną, jak można było tak postąpić wobec mnie, jak można było tak się zachować, jak można było tak powiedzieć. Każdy ma swoje, mówię, to czy ktoś w miłości może poczuł się urażony, obrażony, czy w rodzinie, czy w pracy, czy w, w relacjach przyjacielskich. Teraz jest czas po to i ta lekcja jest po to, żeby nie trzymaliście na nich zła. Żeby ten kamień nie siedział wam na sercu, żeby ta obraza nie siedziała i nie niszczyła waszą duszę, żeby nie, nie, nie zżerało to was ze środka. Musicie to odpuścić. Musicie popatrzeć na to wszystko z innej perspektywy, z innej strony. Zrozumieć, po, to, po, po co była wam ta relacja, czy ta sytuacja w życiu. Um, musicie nauczyć się odpuszczać. Odpuszczenia i przebaczenia. Wybaczyć. Tu nawet nie chodzi o to, że musicie mm, ich przepraszać, czy pogodzić się i żyć dalej z tymi osobami, yy, znając, jaką ból wam przynieśli. To tylko chodzi o wasze wewnętrzne wybaczenie tym osobom, żeby móc dalej iść, żeby odpuścić ten kamień serca, nie trzymać złości, nie trzymać tej złej energii, nie trzymać tych, tej obrazy. Wybaczyć i odpuścić. Jaką jeszcze lekcję niesie dla ciebie obecny etap życia? Jaką jeszcze lekcję niesie dla ciebie obecny etap życia? Ta samotność, nawet Nawet nie tak by powiedziałam. Kiedyś, może nawet jeszcze w dzieciństwie, czuliście się bardzo samotni, porzuceni. Nie mieliście żadnego wsparcia. Dużo emocji was przepełniało. Nie było te, tej pomocy, nie było tej miłości, której chcieliście. Nie było tej pomocy, nie było tego wsparcia. Kiedyś musieliście wszystko i ze wszystkiego wychodzić sami. I teraz już w dorosłym wieku, w starszym, dojrzałym wieku, musicie zrozumieć to, że jesteście nadal tym samotnikiem, tylko już zupełnie w innej postaci, zupełnie w innym wydaniu. To już jest świadoma samotność. To już jest szukanie swojej drogi w zrozumieniu. To jest nauka dla was. To jest zupełnie inna już samotność. Teraz nie szukacie tego wsparcia. Teraz po prostu, yy, teraz rozumiecie, że robicie to wszystko świadomie. Że wy sami potraficie odnaleźć to światełko, odnaleźć wyjście. Kiedyś potrzebowaliście yy, tego wsparcia, tej pomocy, jakiejś podpowiedzi, tej miłości. A teraz po prostu jesteście mm, na tyle dojrza, doj, na tyle dojrzała wasza świadomość mm, do tego, że zrozumieliście, że nie ma co się trzymać kurczowo kogoś, czegoś, tego, co, co było. To było kiedyś, to było w dzieciństwie, to było bardzo dawno i na ten czas ja byłem zupełnie innym. Ja byłam malutkim, ja byłam małym dzieckiem. Dlatego ja to potrzebowałam. I jeżeli mi, jako małemu dziecku, małej postaci, małej takiej osobie, udało się y, przeżyć i zwalczyć to wtedy, to dlaczego ja nie mogę teraz to pokonać? Dlaczego ja mam teraz z tą samotnością jakiś problem? Czyli będziecie podchodzić do tej samotności bardziej świadomie, jako już dorosły człowiek, który bierze odpowiedzialność za swoje życie, który już nie jest samotny, a jest po prostu samodzielny. Lekcja ma was nauczyć samodzielności, odpowiedzialności za swoje życie. Bierzecie wszystko w swoje ręce, ni na kogo nie licząc, nie trzymając się kurczowo tego, co było. Sami będziecie e, szukać tą drogę, swoją ścieżkę, realizować się, budować. Sami będziecie odpowiadać za swoje życie. Już jesteście na tyle, yy, u was jest dużo mądrości, u was jest duża wiedza. Wy wiecie, jak to zrobić, wy potraficie to zrobić.
Wy na tyle jesteście silny, silną osobowością, że potrafiliście zwalczyć sam na sam i mieć odpowiedzialność za siebie w czasie, kiedy byliście dzieckiem. Wy jako dziecko potrafiliście być odpowiedzialni sami za siebie, być dla siebie wsparciem. Znachodziliście rozwiązanie z różnorodnych sytuacji na tamten czas, w tamtym malutkim, w tym wieku, kiedy byliście malutki. I teraz, mając takie doświadczenie, mając taką wiedzę, takie przeżycia, już naprawdę świadomym, dojrzałym, już jesteście świadomą, dojrzałą postacią, osobowością. Teraz dacie radę osiągnąć wszystko. Teraz bierzecie swoje życie jako już dorosły człowiek. Sam za siebie. Teraz wy jesteście tym wsparciem, którego zawsze potrzebowaliście mieć i chcieliście mieć w dzieciństwie. Teraz wy sami sobie jesteście tym wsparciem, tym rodzicem, tą pomocą, tym nauczycielem. Wy teraz będziecie, widzicie, ta postać i ta, to jesteście wy. Wy tylko różnica w czasie. Teraz wy, jako dorosła osoba świadoma, stoicie na straży siebie, siebie malutkiego. Wy będziecie świecić tym światełkiem, szukać tej drogi, pomagać, wspierać, chronić to małe dziecko i brać odpowiedzialność za niego, za samego siebie. Tylko już w dojrzałym wieku, tylko już e, w tej osobowości, która potrafi to zrobić, która ma wiedzę, która wie, jak iść dalej. Niesamowite to jest. Uff. Sami dla siebie staniecie opiekunem. Wy będziecie sami dla siebie swoim opiekunem. Opiekunem po życiu. Nauczycielem po życiu. Niesamowite. <clears throat> I zobaczymy, czy jeszcze coś nam karty pokażą. Czy jeszcze jakąś lekcję. Czy jeszcze jest jakaś lekcja, która niesie dla Was obecny etap w życiu.
Ta lekcja niesie dla Was to, że musicie przyjąć te porażki, które byli w Waszym życiu. Te rany, te rozczarowania. To, w czym nie było spełnienia. To, co straciliście w życiu. To, co nie udało się osiągnąć. Chcieliście, próbowaliście. Nie narzucać sobie, że tak, jestem super, że mi wszystko się udało. Nie, po prostu przyjąć to, że czasami w życiu jest tak, że są porażki, są jakieś sukcesy. Raz przegrywasz, a raz wygrywasz. Że wszystko jest zmienne. Ta lekcja ma Was nauczyć, że nic nie stoi w miejscu. Że wszystko się zmienia. Że coś się kończy, coś się zaczyna. Że zawsze można zacząć od nowa. Co by się nie wydarzyło w życiu. Co by nie straciliście. Nawet jeżeli czujecie się, że jesteście na dnie. Że nie możecie z tego wyjść. Że wszystko straciliście, uwierzcie mi, ta lekcja Was nauczy. Ma nauczyć i nauczy. To, że zawsze można zacząć od nowa. Zawsze. Tylko za każdym razem, teraz, po tej lekcji, będziecie już bardziej ostrożni. Będziecie uważać. Nie będziecie, nie, nie będziecie robić na wariata. Nie będziecie robić pochopne jakieś decyzje przyjmować. W nowe, ale już bardziej tak świadomie. Także przed tym, jak coś zrobić, zrobić będziecie myśleć, rozmyślać, zastanawiać się, zważać, tak czy nie tak, dobrze czy niedobrze, weryfikować, analizować. Bardziej dojrzale podchodzić. Um. Lekcja Was nauczy kochać siebie, wierzyć w siebie, zobaczyć te piękne rzeczy, które dookoła Was. Ta lekcja nauczy Was, yy, otworzy Wasze uczucia, Wasze emocje. To, co było tak głęboko schowane w Was. Ta lekcja nauczy Was empatii, współczucia, miłości. Ta lekcja przyniesie Wam oczyszczenie. Ta lekcja nauczy Was, że nawet jak wszystko, wszystko już jest zrujnowane, wszystko jest zniszczone, to zawsze można to przeskoczyć. Zawsze znajdzie się wyjście, zawsze znajdzie się rozwiązanie. Żeby wyjść z tego i wejść na nową drogę, na nową ścieżkę, zacząć żyć po nowemu.
Nie rozczarowywać się, nie pokładać rąk, nie myśleć, że już koniec, że już nie da rady nic, że już nie ma szans, że zawsze, w każdej sytuacji, z każdej sytuacji, która przyniosła wam krzywdę, ból, rozczarowanie, zawsze jest z niej wyjście. Tylko trzeba popatrzeć z innej strony, z innej perspektywy. Nie poddawać się. Nie budować w swojej głowie, nie stawić kropki, czyli nie stwarzać fatalnych scenariuszy, że to już koniec i, i, i dalej nie ma jak. I z tego nie wyjdę, że to już, już jest całkowity koniec. Nie. Zawsze jest tak, że jak coś się kończy, przychodzi coś nowe. Nie ma tak, że się kończy, bo się kończy i już, i już koniec. Już więcej po tym nie będzie. Już skończyło się wszystko i, i, i na tym koniec świata. Nie. Kończy się jakiś etap, do którego już nie wrócicie nigdy. Ale ono, on już wam nie jest potrzebny. Tak powinno być. To jest naturalny proces. Tak to jest, tak to żyje. Coś się kończy i zaczyna się nowe, zawsze. Ale za każdym razem w to nowe będziesz wchodzić odnowionym, innym, odmienionym, lepszym. Także dziękuję. Dziękuję za wszystkie lekcje. Dziękuję za wszystko, co cię spotyka. Zacznij budować swoją rodzinę. Nie powtarzaj błędów swojej rodziny, swoich najbliższych, swoich przyjaciół. Nie powtarzaj tych błędów, a buduj swoje, nowe, inne. Nie powtarzaj tej historii. Walcz ze swoimi wewnętrznymi demonami, ze swoim strachem. Zaakceptuj to, co musisz zaakceptować. Zaakceptuj siebie z tymi niedoskonałościami. Z tym, co nie jest idealne. Pogódź się z tym. Odpuść złość. Nie trzymaj gniew. Nie trzymaj obrazy. Odpuść to i wybacz. Bądź sam dla siebie nauczycielem. Bierz za siebie odpowiedzialność. Bądź dla siebie oporą. Bądź sam dla siebie tym rodzicem. Bądź sam dla siebie tym, prowadz- tym, a, tym mędrcem, który cię zaprowadzi na dobrą drogę, na dobrą ścieżkę. Zapomnij wszystko, co cię bolało. Postaraj się odpuścić to, co cię bolało. I pamiętaj, że co by nie było, jakby nie było, jeżeli czujesz się całkowicie na dnie, pamiętaj, że zawsze jest wyjście, że podniesiesz się z tego, że staniesz na nogi.
Że wejdziesz odnowionym, porzucisz to stare, odrodzisz się, umrzesz i odrodzisz się na nowo. Będziesz zupełnie innym człowiekiem. Będziesz uważać, widzieć wszystko z innej perspektywy, analizować, rozumieć. Będziesz bardziej cierpliwy, wytrzymały, silniejszy, odważny. Ta lekcja, ta lekcja. Ty wszystko zrozumiesz. Ty wszystko zrozumiesz w swoim czasie. A on już się zbliża, ten czas. To już się dzieje. Tylko trzeba się uspokoić. Przestać panikować, bo w panice nie dasz rady tego ogarnąć. Spokój, akceptacja, przebaczenie i odpuszczenie.